Tutaj mamy rurę D N sto, to jest sto czternaście trzy ścianką sześć milimetrów. I będziemy ją obrabiać, przygotowywać do spawania.
Jak natrasować sobie w prosty sposób, w prosty sposób linię. Bierzemy szerszą taśmę, tu akurat mam aluminiową z zabezpieczonym klejem od spodu. Przykładamy sobie ją tak, żeby boki nam się zrównały. I odrysowujemy linię dookoła. I tak wokół rury mamy prostą, prostą linię do cięcia. Po cięciu fleksem używamy skrobaczka. Zabielamy sobie listkiem. Robię to wkrętarką, bo nie każdy też posiada szpiniową. Całość sobie zabielamy w środku. A to wszystko po to, żeby nam brud nie wchodził do spodu.
Tak przygotowaną rurę przemywamy sobie acetonem. Czy to jest aluminium, czy stal czarna, stal nierdzewna. Każdą jedną warto sobie zawsze odtłuścić, by nam do spoiny nie zaciągało żadnego syfu. A tak już wygląda przygotowany materiał. Najważniejsze aspekty. Równo dociąć, następnie starannie oszlifować, zabielić i na końcu myć acetonem.
Do szczepiania użyjemy sobie twistera trzynaście na główce korpusu dziewiątce, malutki, żeby mieć łatwy dostęp, a twister fajnie nam będzie słoił, słonił e, szczepy. Rozszczepiamy na szczelince.
Szczelinka trzy przecinek dwa milimetra. Ja używam do tego drutu spawalniczego o tej właśnie średnicy. Spawać będę drutom o drutem o średnicy jeden przecinek sześć milimetra. Centrujemy sobie rurę, tak by uniknąć przesadzeń. Wykonamy sobie niewielkie, niewielkie szczepy. Prądy narastania i opadania ustawione na zero. Prąd sto amperów, niezależnie od grubości ścianki. Czy to jest półtorówka, czy szóstka, jest w zupełności wystarczający. Na cienkich rurkach, dwójkach, półto-, półtorówkach robimy po prostu szybciutkie strzały, tak by nie przegrzać materiału.
Większe szczepy wykonamy później, już na gazie formującym, tak by nie utlenić materiału od środka.
Przetopy będziemy robić na prądzie osiemdziesiąt amper. Będziemy jechać powoli i gęsto. Wypływ gazu przed spawaniem zero przecinek pięć, narastanie prądu zero przecinek dziewięć, osiemdziesiąt amper prąd spawania, dwa przecinek dziewięć czas opadania prądu i wypływ gazu osiem sekund. Dla mnie absolutnym minimum przy spawaniu nierdzewki to jest pięć sekund wypływu gazu po, po zakończeniu spawania.
Do spawania tej rury przygotujemy sobie korpusik siedemnastkę. Będziemy grzać dłużej prąd, prądem, większymi prądami. Do założenia prokapa, bo oczywiście na takowym będziemy spawać. Mają świetną osłonę gazową. Musimy zmienić izolator. Wkręcamy sobie soczewkę gazową. Wkręcamy elektrodkę. Założymy łuskę dwunastkę kapa. No nie będziemy szeroko kręcić. Kręcimy egzotyczny koreczek. Soczeweczka. Elektrodę. Wypływ gazu na uchwyt spawalniczy mamy około siedemnastu do osiemnastu litrów. Wypływ gazu formującego. Aktualnie spawam na mieszance azotu z wodorem pięcioprocentowej, dziewięćdziesiąt pięć procent azotu, pięć procent wodoru. Wodór pomaga w tym, by powietrze mogło w rurze się wypalić, by nam nie, nie utleniało spoiny.
To miejsce będę musiał niestety oszlifować. Dotknąłem elektrodą materiału. Będę musiał to wyciąć. Zdarza się tak. Postaram wam się pokazać. Postaram wam się pokazać, jak wygląda przesek wewnątrz. Mógłbym puścić troszeczkę więcej gazu formującego. Zaraz też to zrobię.
Miejsce, w którym dzwoniłem, to jest ślad, do tego mocniej przegrać. Zawsze zatrzymamy nieco wcześniej, około centymetra. Pozwalamy, żeby materiał się rozgrzał. Jedziemy dalej. A akurat mam drut dwa zero. Ja źle chwyciłem, ale już nie będziemy przerywać spawania.
Przetop robiliśmy na kapie dwunastce. O, nie jechaliśmy szeroko. Na lico założymy sobie twisterka piętnaście. Świetnie osłaniają. Są bardzo wydajne, nie potrzebują dużo gazu. Także zaczynamy.
Parametry do spawania lica.
Teraz sto pięć amper. Kładziemy co?
A tu już mamy lico na gotowo. Niestety nie miałem możliwości jak nagrać samego składania. Szczelina trzy dwa była. Zasada składania taka sama jak przy wcześniejszej spoinie. Jest to rura D N sto z ścianką sześć milimetrów.